No dobra, przyznaję się bez bicia, że szaleństwa w ostatnim typowaniu nie było, ale można powiedzieć, że dostosowałam się do poziomu ekstraklasy. Na szczęście to dopiero początek i coś czuję, że zdążę się jeszcze odegrać. Gratuluję dobrych typów tym, którym udało się wygrać w naszym konkursie. Na dzisiaj mam dla Was ekstraklasę i pierwszą ligę, więc emocji nie zabraknie. Przed tygodniem chłopaki z Zagranie kropka com dobrze rozpoczęli sezon i trafili dwa zaproponowane przez siebie typy. Podobnie jak w ostatnim filmie, pierwszy ich typ będzie dotyczył meczu, który otwiera kolejkę. Tym razem będzie to starcie Warty z Wisłą. Obie ekipy rozpoczęły sezon zupełnie inaczej. Wisła rozbiła Pucharowicza z Gdańska i została pierwszym liderem. Z kolei Warta nie dała rady Rakowowi i przegrała zero do jednego, co było najniższym wymiarem kary. Naszym zdaniem wyniki te nie były przypadkowe i tym razem będzie podobnie. Dlatego Zagranie kropka com stawia na podpórkę w stronę nafciarzy. Wisła wygrała ostatnie bezpośrednie starcie tych drużyn, gdy gospodarzem była Warta. Jednak ważniejsze od tego jest to, że drużyna z Płocka pod wodzą Pawła Stano zaczęła grać dużo lepiej. Wisła stawia obecnie na grę ofensywną i chce dominować od początku meczu. Natomiast środek pola, Furman, Wolski i Szwoch, który uchodzi za jeden z silniejszych w lidze, ma to wszystko zapewnić. Bukmacherzy więcej szans na zwycięstwo dają gospodarzom, ale patrząc na obecne możliwości tych ekip, uważamy, że Wisła zdobędzie choćby jeden punkt. Kusi kurs na zwycięstwo, ale dla bezpieczeństwa stawiamy na podpórkę. Ostatnio nie wrzuciliśmy Jagiellonii na nasz kupon, więc postanowiłam, że tym razem od niej zaczniemy golowskie typowanie. Wszystko dlatego, że dobrze zaprezentowała się w pierwszym meczu, wygrywając dwa do zera z Piastem Gliwice i choć początek meczu był bezbarwny, tak później na brak emocji nie mogliśmy narzekać. Udany debiut zaliczył sam trener Maciej Stolarczyk, przed którym teraz rywalizacja z Widzewem Łódź. Goście piątkowego spotkania w pierwszej kolejce zaliczyli falstart, przegrywając z Pogonią Szczecin jeden do dwóch. Jagiellonia nie będzie chciała się potknąć, grając przed własną publicznością. Bukmacherzy swoimi kursami także pokazują, że większym zaufaniem darzą gospodarzy. Co ciekawe, biorąc pod uwagę ligowe mecze, obie ekipy nie spotkały się ze sobą od dwa tysiące czternastego roku, a sami wiecie, ile może się zmienić w przeciągu ośmiu lat. Nie wiem jak wy, ale ja zaufam Jadze. Co prawda zabezpieczę się podpórką, bo z Ekstraklasą nigdy nie wiadomo, ale dorzucę do tego typ na powyżej jeden i pół bramki w meczu i takim typem zamykam piątek. Na sobotni wieczór mam dla Was kilka propozycji i jestem ciekawa, która najbardziej przypadnie Wam do gustu. Pierwszą z nich jest spotkanie pierwszoligowych ekip, czyli Chrobrego Głogów z Ruchem Chorzów. Obie ekipy w pierwszej kolejce podzieliły się punktami ze swoimi rywalami, więc będą chciały nadrobić zaległości. Z tą różnicą, że drużyna prowadzona przez Marka Gołębiewskiego pokazała, że potrafi się rozstrzelać. W pierwszym meczu nowego sezonu zobaczyć wynik trzy do trzech? Niemałe wydarzenie. Historia bezpośrednich pojedynków obu zespołów pokazuje, że ostatnie słowo zawsze należało do pomarańczowo-czarnych. I mimo że teraz są to całkowicie inne ekipy niż te, które rywalizowały ze sobą w dwa tysiące siedemnastym roku, to nadal mówimy o solidnym zespole. Zresztą wiecie, Chrobry gra na własnym stadionie, a to zawsze spory atut, żeby zaufać gospodarzom. Dlatego w tym meczu stawiam na jedynkę, ale zabezpieczę ją podpórką. Przezorny zawsze ubezpieczony.
Ale do tego dorzucam zakład na poniżej trzy i pół bramki w meczu i mam nadzieję, że głogowska ekipa mnie nie zawiedzie. Druga propozycja, którą dla Was przygotowałam, dotyczy spotkania Legii Warszawa z Zagłębiem Lubin, do którego dojdzie w sobotni wieczór przy Łazienkowskiej. Trzeba przyznać, że podopieczni Kosty Runjaicia nie popisali się w pierwszej kolejce, bo jedyne, na co ich było stać, to podział punktów z Beniaminkiem z Kielc. Większość z nas jednak wiedziała, czego może się spodziewać po niewygodnie grającej Koronie, dlatego lepiej dla warszawiaków, że tego przeciwnika mają już za sobą. Zagłębie na swoim koncie także zgromadziło jeden punkt po bezbramkowym remisie ze Śląskiem Wrocław. Wszystkie ekipy dopiero zaczynają się rozkręcać po letniej przerwie, ale mam wrażenie, że jakość, którą gwarantuje nowy trener stołecznego klubu, zaowocuje w ten weekend. Kobiecej intuicji nie można lekceważyć, dlatego czysta jedynka ląduje na moim kuponie. Drugi typ od zagrania będzie dotyczył ostatniego meczu drugiej kolejki Ekstraklasy, w którym Stal podejmie u siebie Radomiaka. Piłkarze z Mielca przed tygodniem sprawili ogromną sensację i ograli Lecha na jego własnym stadionie. Piłkarze z Radomia natomiast długo męczyli się z Beniaminkiem z Legnicy, a ostatecznie wyszarpali zasłużony remis. Generalnie obie ekipy zaprezentowały się na plus, a to może zwiastować ciekawe widowisko. Chłopaki z zagrania stawiają tutaj na to, że obie drużyny strzelą bramkę. B T T S-y padały w aż dziewięciu z dwunastu ostatnich spotkań Stali oraz we wszystkich czterech ostatnich meczach Radomiaka. Pomijamy tutaj oczywiście sparingi i skupiamy się na lidze. Z kolei marcowe bezpośrednie starcie tych zespołów zakończyło się wynikiem jeden do jednego. Zdaniem Zagranie kropka com mecz ten będzie ciekawym, otwartym widowiskiem. Z kolei defensywy tych ekip nadal pozostawiają wiele do życzenia. To wszystko powinno przełożyć się na bramki po obu stronach, a według bukmacherów szanse w tym meczu są fifty fifty i my się z tym zgadzamy. Dlatego odpuszczamy granie na strony i idziemy w kierunku bramek, co wydaje się bardzo dobrą opcją. Nie żeby coś, ale ode mnie już macie full zestaw, więc teraz ja poproszę o szybkie info, na co wystawiacie. Tymczasem życzę Wam dobrego weekendu i przypominam, że widzimy się już za tydzień o godzinie dziesiątej. Pa!